Halo, halo! Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Pizza Tower. Ja się ci dziękuję wam najpierw za 71 subskrypcji. Lecimy jak burza do końca. Do końca wakacji 100 subskrypcji. Wbijamy to. I co? Ja lecę. I odpowiedź z komentarza widza. Tak, mam w planach nagrać. Oj, mam w planach nagrać Hollow Knighta, a także Cupheada. Ja nie przedłużam, lecimy. Antyczny ser! Dobra, lecimy. Ok. Dobra. Ja wiem, że tu mi się już nie opłaca na razie, więc dam sobie spokój, ale ser wezmę. Dwa poziomy, kończymy pierwszą krainę w dzisiejszym odcinku. Let's go. Halo, kręgiel, <laughs> kręgiel. Boże, uwielbiam tą grę. Ta gra jest taka piękna. No nie zdążę już, ale ta gra jest... O, sekret! Dobra, o nie! Aj, widzowie. Ciężki jest, ale dobra, tutaj po serach wspinamy się. Boże, Boże, ciężki ten sekret jest. Ja już rozgrzać się muszę, dawno nie grałem. Poczekajcie, sprawdzę, czy się nagrywało. Nagrywa się. Dwa, no w skrócie, nie przedłużam, tylko lecę. Okej. Nie mogłem tak się rozpędzić tam po prostu. Ale tu musiałem. Czy mnie dobrze słychać? Dobrze, oczywiście. Ja się cieszę wam, widzowie. Lecimy jak burza. To wszystko dzięki wam. Ja wam dziękuję, no co mogę więcej rzec. Wy mnie motywujecie do nagrywania. A w racji, że wbiliście łapki, to w sobotę się <laughs> pojawił odcinek. No nie, ja tam skoczyć teraz nie mogę. W ogóle tło jest super w tym poziomie. I mamy już pierwszą pieczarkę. Odcinki max 20-minutowe będę robił. Wtedy najwięcej... No... Najwięcej wyświetleń jest. Pokończę już swoją myśl. No idź tam, Kauder. W ogóle ja jestem Kauder, bo chyba nie mówiłem jeszcze. Weźmiemy staff only. I tak jak wam obiecałem, staram się na te ocenki A robić tą grę. Ale nie będę wam uprzedzał, tylko powiem wam prawdę. Ta gra dla mnie jest troszkę trudna. Dobra, pyk, na górę, na górę. Weź to, weź szczurka. Klucz mi zachowuje combo. Tego nie wiedziałem.
O nie. Naprawdę tak kombo se łatwo zmarnowałem. Wejdź tam, kalder. Teraz muszę, dobra. W ogóle gram na padzie. To już mówiłem. Ale no. Będę się powtarzać, bo ja nie miałem takiej widowni nigdy wielkiej. Dziękuję. Ja jestem w szoku, bo też nie mam co wam powiedzieć, ale dziękuję każdemu, każdemu. Dosłownie. I lubię, jak zostawiacie komentarze. No, nie mogę teraz tego <laughs> zrobić. No, ale dokończę swoją myśl. Lubię, jak zostawiacie komentarze. Dlatego, że ja lubię z wami pisać. Po prostu. Nic dodać, nic ująć. Dobra, tutaj pięknie to zrobiłem. O nie, ja się ślizgać nie umiem tak płynnie. Dobra, mamy składnik. A, woźny taki przy mur. Zdążę! Teraz nie, teraz ja nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Mamy combo dalej. Dobra, wleciałem. Lecimy. Ale muzyka genialna jest w tym poziomie. Dobra, pyk. Nie, nie! A, idź tam. A ja coś chyba tu pominąłem. Nie? O, wow, dobra. No, na razie też nie ma co do... Przepraszam. <laughs> Na razie też nie ma co do tłumaczenia, widzowie, dlatego nie tłumaczę. No, one combo. No to ja <laughs> tego nie wiem nawet. Ale no, ja mam w planach dużo gier takich. Cupheada na pewno mam w planach. Tylko jeszcze i z Cupheada z DLC od razu. No, do dupy <laughs> jestem na razie. Dobra, weź to. Strzel tego bombera, bo mnie wkurza. Dobra. Ten szczurek zraniony. Chodzimy dalej. Nie mogę tak. Dobra, pyk. Przepraszam, widzowie, skupiam się na grze. I jeszcze sam się zraniłem. <laughs> Ale mam nadzieję, że wam się miniaturka podobała w ogóle w ostatnim odcinku.
Mogłem ją lepiej zrobić, przepraszam. Ja nie mam pomysłu na miniaturki, tak to jakie robić. Ja was przepraszam, że wrzucam wam raz miniaturkę, raz nie. Ale na razie nie mam, nie, na razie seria ze Slime Ranchera zostanie zawieszona. Dopóki nie przejdę gry Pizza Tower. Tutaj już wezmę. Dobra. I nakarmiliśmy tego ludka, nie wiem, powiedzmy. Na razie bomby nie... No i oczywiście muszę się cofać. No. I kombo mi zniknie. Ale widzowie, musicie przyznać, ta gra jest przyjemna, fajna, dowalona giera w skrócie. I co tu za diabel? Diabolinion? Halo! Mordzia ty! Dobra. Pyk. Tutaj ten ser. Tutaj tego rycerza. Nie! Chcę się wrócić. Daj mi pomidora. Zbiorę to. To moje punkty. Halo. Dobra. O, ale to jest kopalnia punktów. Dobra. Tego też weźmiemy. Odstrzelimy. Na dół. Nie. Leć, leć, leć. Kombo, kombo nabij. Większe kombo. Boże. Zaraz mój rekord combo będzie. I mój rekord combo to 16. John Gutter się zalicza do combo. Wow. Dobra, pyk, pyk. 17 combo. Dzwon zbierzemy. Nie. Dobra. Widzowie, przepraszam was, ja się skupić <laughs> muszę. Pyk. Wezmę, bo raczej się przyda. Nie! I combo! Combo bye bye robi. Aaaa, było blisko. No nie. Pizza Face mnie dogoni, jak tak dalej pójdzie. A te szczury mnie denerwują strasznie. Najlepiej gdyby ich nie było według mnie, ale no. Ja na razie nawet nie znalazłem nigdzie staff only. Okej.
Okej. Tutaj. I tutaj na dół. Lecimy. No, nie. Gibki miecz mnie bije. Naokoło poszedłem. Jeszcze nigdy mnie ten pizza face nie dogonił, ale patrząc na to, jak mi idzie, to może mnie zacząć, to mnie może dogonić. Okej, dobrze, że tutaj sobie wcześniej odwróciłem. A to jest początek poziomu. Staff only ominąłem. Dobra, widzowie, ale ważne, że zrobiliśmy poziom. Fajny był, fajny. O, lubię takie poziomy, oby więcej takich. Very nice, jest ocenka A. Standardzik, ile mam minut odcinka? 10 minut. Długo ten poziom robiłem. Oj, oj, oj. Oj, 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 ja siebie podgłośnię trochę. Dobra, i powinno być mnie git słychać. Ja tym kluczem tutaj latam, ale ze strój zmienimy. A na różowego Pepino. Jeden poziom nam został, nie? A. Dobra. Ale czacha na górze. Blood Sauce Dungeon. Fajny poziom, na razie bynajmniej tak wygląda. Szprota mnie bije! No. Ładny. Welcome to hell, witaj w piekle. Mówi nam sam Picuś. Aj, tutaj się nie będę śpieszyć. Szprota mnie nie, nie bij mnie, szproto. Dupę mi to podpaliło. Mamy sausage. Dobra.
Pyk. A, pyk. Dobra, złapaliśmy go. Okej, byleby nas ten nóż nie przeciął. Kolejny rozwal. To było ledwe. Mamy pierwszy secret. Dobra. Nie! A! Nie, no co jest? O, tam mam pisze w ogóle. O. Mój kontroler mi się rozładował. Nie, widzowie. Dobra. Nie mam baterii teraz. Tak, gram na kontrolerze od Xboxa. Dlatego nie ma się co dziwić, czemu nie mam baterii w domu. I to jest dziwne, że ja nie mam baterii. Powinienem mieć, biorąc pod uwagę, na jakiej konsoli gram. Znaczy mam pada do konsoli Xboxa, player Xboxa nie ma baterii? Coś tu śmierdzi. Serek! Spadamy. Ulala. To później to jak się będzie wracać, to... Nie, Pepino, ja cię nie chcę zranić <laughs> tyle razy. Okej, mamy staff only. Dostał po... Ten gibki miecz mnie wkurza. Ja go tak będę nazywać. No wkurzający typ przeciwnika dla mnie. Szymon Kręgiel? Ale fajnie! To wygląda fajnie. Gdyby nie ta szprota tylko. Możesz na ten ogień jeszcze, gdybym na ten ogień jeszcze nie wpadał, to by było git. Dobra. A, szproto! No i teraz się muszę rozpędzić. Po to, by wyskoczyć do góry. Mamy drugi secret. Let's go, widzowie. Ten poziom jest ładny, ładny też jest. Ale w sensie ten poziom jest ładny, a na taki nie... Łatwy. A na taki nie wygląda. Dobra. I tego ziutka mogliśmy łatwo już sobie pokonać. A ja muszę się tutaj chyba rozbić. Nie, na szczęście nie. Dobra, rozwalamy tego ziuta. Spadamy na dół. A i tu trzeba się rozpędzić.
Aaaa. Ogólnie uwielbiam też głównego bohatera tej gry, bo Peppino to jest taka barwna postać. Ale że Staff Only... Takie proste? Pomidor... <laughs> Ten ser jak japę otwiera! Rozbawiło mnie to. I ja jeszcze raz wam dziękuję. Oj. Za takie ciepłe przyjęcie nowej serii. Znaczy, no, nowa już, nie nowa. Ale no. No. Ja tutaj nie wiem. A. No to nieźle. Teraz na dół, to łatwo rozwalimy. To łatwo, to łatwo. I tutaj dla mnie niełatwo, bo... Już 10 razy Peppino Dobra, w dół lecimy. Sery się uderzy... O Boże. Pyk. A ta gra jest w ogóle strasznie dynamiczna. I tego nikt nie zaprzeczy, bo jest. To tu na górę, pyk. Za chwilę pewnie John Gutter będzie. No właśnie, o wilku mowa. A my lecimy. Nie, dzwonka ominąłem. Widzę trzeci sekret. Mamy wszystkie sekrety. Schrzanie punkty, ważne są dla mnie znajdźki. Ja na tym więcej stracę niż zyskam. Tu pod górę muszę wejść. Ja naprawdę tutaj więcej stracę niż zyskam. Nie! Okropna jest ta znajdźka. Jeszcze tego lucika, nie. Ja punkty tylko na tej znajdźce straciłem. Jeszcze Pizza Face. Ten poziom był łatwy. Ale ładna oprawa graficzna jest jak cholera. Strasznie mi się podoba i nawet szybko go zrobiłem, nie jestem pewny. Ale w każdym razie, widzowie, my przechodzimy to. Uciekamy. Ej, ale tu są okropne wygibasy. Co jest?
Ja bym chciał strasznie jakiś poziom na S-kę przejść. Ale mi chyba to nie będzie dane. Bo nie wiem, czy na S-kę nie trzeba przypadkiem zrobić drugiego lapa. Albo wszystkie składniki chyba, wszystkie składniki, sekrety trzeba chyba mieć. I zegary i combo. Ale to chyba, ale i nie jestem pewny. Mogę gadać jakieś głupoty. I możecie mnie poprawić w komentarzu, jak zdobyć ocenę S tutaj. Ja takie bardzo błahe błędy robię w tej grze. Ale naprawdę co do tego Hollow Knighta, jak dostałem w komentarzu, to strasznie bym chciał tą grę nagrać. Nie spoilerowałem sobie tej gry z Hollow Knighta i jedyne, co widziałem z Hollow Knighta, to to, jak wygląda główna postać. Nawet nie wiem, co się robi w tej grze. Cupheada to no, kto nie zna Cupheada? No. A Pizza Tower to jest klasa sama w sobie. Ale sobie fajnie skróciłem tutaj. Dobra, zdążam. Pyk. Gustavo, jaki strój ładny. Easy winek. Co ja wam mogę więcej rzecz, widzowie? Nowe ubranko! I kontroler mi się rozładował. A baterie nie wytrzymują. To znak, że muszę pójść kupić nowego baterię. Pokaż mi. No cloud. Niebieskie. Nie wiem za co. Very nice. My skończyliśmy wszystkie składniki. Troszkę długi odcinek, 20 minut. Przepraszam, widzowie. Nie, nie chciałem wchodzić, dobra. Mniejsza z tym. Ja już się będę żegnał. Ja się będę żegnał. Pójdę tylko zobaczyć te nowe ciuszki. W mniej niż godzinę wszystkie poziomy na pierwszym piętrze. A. No, ładnie mi ten poziom poszedł. Ja się cieszę. Ładnie mi poszło. Ta gra jest kozacka. Ja byłem Kalder. Wy byliście wy. Cześć i czołem. Na razie. Siema.